Pamiątek z takiej wystawy.
Piłsudskiego?
Słucham? Ja nie robiłabym pamiątek z tej wystawy.
Nie? Ale to takie twarze są.
Może jest pełno wydawnictw.
Tak. Ale tu raczej może chodzi o samo wydarzenie, tam zdjęcia, to wiadomo, że pełno katalogów jest. Jakby tak do tego podejść. To jest bardzo fajne miejsce, bo mi o te...
To miejsce jest wspaniałe.
Wspaniałe, prawda? Wspaniałe to miejsce, wspaniałe. No, wspaniałe.
I u Mickiewicza jest
I u Mickiewicza też wspaniałe, tak.
fantastyczne.
Wspaniałe. Mhm. Wspaniałe miejsce. Wisła, proszę Państwa. A dołem Wisła płynie, tu rośnie dom, tam rośnie dom, z godziny na godzinę autobusy czerwienią migają. Nawet powinien być widoczny Stadion Narodowy. Tadam, tadam, ta tam, ta ta. Di, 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 ha, ha.